Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie wyrzutnię Big Shot od Hestii, kupiona przed chwilą w Biedronce. dwadzieścia pięć strzałów w kalibrze dwudziestu milimetrów, czas strzelania jest to około dwudziestu ośmiu sekund. Jest kod Q R, żeby sobie obejrzeć, jak bezpiecznie strzelać oraz jakie ona ma efekty. Lont jest podstawowy i rezerwowy, duży plusik. Yy, rok produkcji dwa tysiące dwudziesty czwarty. Ilość mieszaniny jest to sto sześćdziesiąt dwa przecinek pięć grama neku, klasa produktu F dwa i posiada certyfikat C E. Jest kierunek strzelania, nie ma ona żadnych strzałów kątowych, także nieważne jak postawicie, będzie dobrze strzelać. Zapraszamy Was do testu. Teścik wyrzutni Big Shot od Hestii z Biedronki. Zobaczymy, jak ona sobie poradzi. Odpalajcie! No to widzowie, jesteśmy po teście wyrzutni Big Shots z Biedroneczki. No powiem Wam tak, pierwsze pięć strzałów, no to już chciałem mówić, że widać, że Hestia i zmarnowane pieniądze, ale potem jakoś się obroniło. Wzięliśmy ją jako gratis w tej promocji dwa plus dwa. I co? No, za darmo to uczciwa cena. Jeśli chcecie sobie coś kupić z dyskontu, tak żeby sobie po prostu jedną odpalić, myślę, że jak za czterdzieści pięć złotych chyba kosztuje. Całkiem niezła. Polecać jej na pewno nie będę, ale zła też nie była. Jak na taki kaliberek. Lont podstawowy, lont rezerwowy. O ile dobrze widzę, tak, lont rezerwowy też jest. Więc co, no strzelała całkiem nieźle. Początek, pierwsze pięć strzałów, mówię, mało obiecujące, ale potem całkiem, całkiem to wyglądało. Także co, to wszystko w dzisiejszym filmie. Zapraszamy Was do subskrypcji kanału oraz zostawienia lajka, komentarza. Zapraszamy Was też na nasze media społecznościowe, TikToka, Instagrama, Facebooka. Nazywamy się wszędzie Pirorodzinka. To wszystko na dziś i do zobaczenia w następnych filmach. Trzymajcie się wariaty, cześć!